Masz jedno wolne miejsce przy stole wigilijnym. Jakiej sławnej osoby nie wpuszczasz?
Fagaty nie wpuszczę.
Czemu Fagaty nie wpuszczasz?
Nie lubię jej. Nie powinno być jej w internecie ani nic. Nie lubię jej.
A, jako, a muzycznie się broni?
Nie. Muzyce też się nie broni.
Czyli Fagaty nie wpuszczasz.
Nie ma szans.
Szybkie strzały. Ja ci pokazuję dwie pary i ty mówisz, która jest tańsza. Za każdy poprawny piątka na twoje konto leci. Jesteś gotowy?
Tak.
Jordan cztery White Cement czy Black Caty?
White Cementy.
Definitywnie?
Tak.
Poprawnie, White Cement dorwiecie za siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych, a Black Caty za osiemset czterdzieści dziewięć. Kolejny szybki strzał: Jordan cztery Cave Stone kontra Jordan cztery Feary.
Cave Stone.
Definitywnie szybki strzał?
Tak.
No i bardzo dobrze, Jordany cztery Cave Stone za sześćset czterdzieści dziewięć złotych, już dostępne na SampleStore. Forsy, jedne z Supremem, a drugie klasyczne czarne.
To czarne są tańsze.
Szara bluza Essential Fear of God kontra Yeezy Gap Balenciaga.
No easy.
No źle.
Jak źle.
Taka kurtka z Trapstara, czy taka kurtka, jaką mam aktualnie na sobie, czyli The North Face Snapsy.
To North Face będzie tańszy.
Będzie tańszy North Face, myślisz?
Czy może nie? Nie, Trapstar będzie tańszy. Tak, Trapstar.
Definitywnie jeden strzał, szybki.
Tak, Trapstar będzie tańszy.
Trapstar najtaniej w SampleStore, oczywiście ta kurtka jest tańsza.
Zamawiając teraz, masz pewność, że Twój prezent dojdzie przed świętami. Najniższe ceny w Polsce, wysyłka w dwadzieścia cztery godziny i możliwość płatności za pobraniem i przede wszystkim autentyczność.